Siemanko, tutaj zombie i dzisiaj pokażę wam moje życie. I właśnie pokażę wam mój dom. Trochę już jest stary, dlatego ponieważ chciałem go nowy kupić. No i tak wygląda, otwiera się i zamyka tu. Fajne jest tutaj wchodzenie i wychodzenie. I tutaj są dwa domy do kupienia. Jeden za 10 zł, 10 tysięcy złotych, a to jest za 10 złotych. Zobaczmy 10 złotych. Tu się by tylko sypialnia zmieściła mała. No to zobaczmy za 10 tysięcy. Wow, jacuzzi. Dobra, a ja mam basen tam. Widzicie? Tam jest mój basen. To ja zobaczę w wiosce, czy ktoś właśnie te domy daje na sprzedaż. A nie mogę wyjść. Tak wyjdziemy se. O, basen. A czemu tam w tym domu się jest taka dziura? I co tu się stało? Dobra, nie będę w to ręce wkładać, bo jeszcze pomyślał, że to ja i gdzieś pójdę. A tutaj człowiek utknął, może mu otworzymy tu drzwi, żeby wyszedł. I napiłem się takiej mikstury właśnie teraz, dzięki której mogę w dzień chodzić i się nie palę. Dzień dobry, proszę pana. Chce pan zgniłe mięso? Proszę. Dobra, to może pójdę tam po dom. Zobaczę, co tam jest i kupię któryś. Chociaż nie, bo mi nie starczy pieniędzy. Dlatego. Aaaa!